Na, na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. La, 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 la. Na, na. Spadochron. Słoń. Płaszczka. I pszczoła. I Messi. Tam jest napis Gryzmołki, Gryzmołka.
Idealny do drapania.
Bubbles, it's us. We're back.
Oh, it was an amazing trek. Ah, oh, Bubbles. Oh, my favorite little fish. Oh, my man, we missed you so much, you know.
It was so funny to roll in the grass, right, Sketch?
Oh, yes, it was awesome. But it makes you a bit itchy, right?
<laughs> That's true. It makes me itchy. Oh, wait, that made me think of a riddle for you.
Oh, yes, of course. A riddle that itches.
Well, yes. I know an animal that is the best at scratching.
Oh, yes, I just can't.
What scratching?
What animal is the best at scratching your back?
Let's begin the riddle boo. Narysuję takiego ziemniaka.
Z małymi oczkami? O, już czaję, kałamarnica.
O!
No tak, zwierzak, który ma tyle macek, na pewno jest mistrzem drapania. O, moment, moment, nie mówiłem łaskotania.
Biedny szkic.
Chodziło mi o króla drapania, a nie łaskotek.
Zgadza się, to pomyłka.
Tak, zwierzak, o którym myślę, nie ma tylu kończyn, ale i tak świetnie cię podrapie. Na górze rysunku dodaję dwa półkola.
Chyba są malutkie uszy.
Może. A tutaj jeszcze parę kresek.
O, wiem, to małe wąsy. To przecież jest chomik.
Chomik?
No już, chomiczku, czy możesz mnie podrapać po plecach? O, chomiczku, już cię to zmęczyło? Dobra, lepiej się przyzwyczaj. W ten sposób się nie zmęczysz. Chyba przydałby się ktoś ciut większy od chomika, nie uważasz, Gryzmołku?
Nie, spokojnie. Wiedz, że mój gryzmołek będzie dla ciebie idealny. Pora wrócić do rysowania. Wokół ziemniaka dodaję kolce.
A ile kolców! To wygląda jak płomienie.
<laughs> To nie płomienie.
Jak nie one, to co? A może to jest lew?
<laughs> Lew jest nieoswojony.
Hej, to nieprawda. Musisz tylko wiedzieć, jak się z nim rozmawia. O, masz przepiękną grzywę, o jakie śliczne oczka. I cudowne pazury do drapania pleców. O, o nie!
Biedny szkic.
Boże, coś ty tu kurwa nakruszył znowu.
Szukamy króla drapania, a nie króla zwierząt.
Czy ty nie umiesz bez badziania?
Już prawie skończyłem rysować. Spójrz, brakuje mu jeszcze tylko...
To chyba małe nóżki. O tak, słodziutki jelcz. No tak, jego kolce są jak...
And he can scratch your back.
I can't wait to see him in action.
All you gotta do is ask. 1, 2, 3, colors!
Teleclean. Clean up time.
Hello, little hedgehog. Jak świetnie potrafisz drapać.
No dobra, zacznijmy od drapania pleców. Chodź tu, Jerzyku, czekam. O, tak, jesteś mistrzem.
Wyglądacie słodko w tańcu.
Taneczny drap raz i dwa, taneczny drap raz i dwa, taneczny drap raz i dwa.
Włączmy muzykę. Taneczny drap, taneczny drap, Taneczny drap.
Raz i dwa, raz i dwa.